Szanowni Państwo, myślę, że szczególną wartością UroScrabble, w których mam przyjemność uczestniczyć od wielu lat, jest to, że rozmawiamy o urologii, rozmawiamy o zagadnieniach nie tylko teoretycznych, ale również praktycznych lub bardzo praktycznych, tak jak w tym przypadku. Ja mam, przyznam, pewną obsesję na temat fatalnych czy ciężkich powikłań chirurgii urologicznej, czemu dałem między innymi wyraz w książce Urologia nieoczywista opublikowanej przed kilku laty. Stąd z ogromną satysfakcją witam na dzisiejszej debacie pana profesora Zbigniewa Jabłonowskiego z Łodzi. Cześć, Zbyszku.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
I pana doktora Piotra Kanię z Wojewódzkiego Szpitala w Siedlcach. Witaj, Piotrze.
Dzień dobry wszystkim.
Bardzo dziękuję za udział w tej debacie, która będzie poświęcona próbie podsumowania, co możemy zrobić, żeby zre-, z-, zredukować, wyeliminować ryzyko wystąpienia powikłań. Czy mogę poprosić o moje slajdy? Powikłań związanych z działalnością chirurgiczną.